Ludzie myślą, że w XXI wieku ciężko się żyje. Inflacja, wojny, głód, zarazy i ogólnie cały ten syf zwany internetem. Każdy twierdzi, że kiedyś było lepiej i wiecie co? Kiedyś naprawdę kurwa było lepiej. Wyobraźcie sobie, jak ciężko w tym wieku żyje się wampirowi. Kiedyś byłeś postrachem wsi, miast, kurwa całe kraje srały pod siebie na myśl o nieśmiertelnych krwiopijcach. Muszę przyznać, że podczas epidemii krew była chujowa w smaku, ale zawsze łatwo o jedzonko. Wszędzie martwi ludzie, nikt nie tęskni, no kurwa, żyć nie umierać. <laughs> Co prawda było kilku śmiałków typu Jaruś ze Stachowa, którzy polowali na nas, ale ich walka wyglądała jak z bossem w Dark Souls bez żadnej broni. Przeważnie taki delikwent zostawał znajdowany w jakimś rowie bez ani grama krwi. Jak wpadłeś, to już miałeś przejebane, bo tortury i palenie na stosie nie należy do najprzyjemniejszych rzeczy. Ludzie kiedyś jedli wszystko. Gluten wtedy nie istniał dla ludzi tak samo jak uczulenie na niego. Nie było żadnych zboczeńców, którzy jedzą jedynie chwasty, tylko każdy, o ile było go oczywiście stać, jadł mięso. A teraz? Co to są za czasy? Nastolatki są mokre na myśl o wampirze. Zamiast widzieć nas jako krwiożercze istoty, przedstawiają nas jako świecące następy rowerowe jak w filmie, w którym grał ten słynny Korniszon. Tak samo jak ten cały człowiek nietoperz zwany Batmanem, jakaś sierota, która miała dzianych starych, bawi się w łapanie bandytów. Ktoś zaświeci latareczką w niebo i nasz super bękart pojawia się, żeby propagować prawo i wolną miłość. Jak wspominałem kiedyś, krew była lepsza. Teraz prawie każdy jest albo tak gruby, że zamiast krwi pijesz olej, albo uczulony na wszystko, przez co krew smakuje jak tabletki, które biorą, żeby nie spać z rowerka. Nie wiem, czy wiecie, ale najlepsza krew należy do dziewic. Kiedyś wystarczało zobaczyć jakąś samicę na łące i na 90% była niezamężna, a teraz chyba lekarz po narodzinach zrywa plomby dla zabawy.